nas zawołał z powrotem, czy chciałby, chcielibyśmy, żeby ktoś był taki, kto, kto nas doprowadzi do tego powrotu do wspólnoty, do, do powrotu do owczarni, czy wolelibyśmy, żeby zostać gdzieś tam daleko w formie takiego uszanowania poglądów. Ojciec Święty Franciszek w Ewangelii Gaudium w swojej encyklice pisał y, takie bardzo piękne zdanie. Wszyscy mają prawo przyjąć Ewangelię. Chrześcijanie mają obowiązek głoszenia jej, nie wykluczając nikogo. Nie jak ktoś, kto narzuca obowiązek, ale jak ktoś, kto dzieli się radością, ukazuje piękną perspektywę, wydaje upragnioną ucztę. Kościół nie rośnie przez prozelityzm, ale przez przyciąganie. Najpiękniej będziemy dawać świadectwo o Chrystusie i dzielić się tą naszą wiarą, jeżeli będziemy pokazywać piękno naszej wspólnoty, piękno relacji, które są między chrześcijanami. Tertulian, jeden z pisarzy wczesnochrześcijańskich, zapisał takie zdanie, że ludzie rozpoznawali chrześcijan i chcieli dołączać do Kościoła, bo widzieli, jakie panują między nimi relacje. I zapisał takie zdanie, że poganie, gdy widzieli chrześcijan, mówili: popatrzcie, jak oni się miłują. Nie rozpoznawali ich po znakach zewnętrznych, po jakichś emblematach, które nosili, no bo to były czasy, w których chrześcijanie nie mogli się ujawniać, bo groziło im za to śmierć. A mimo to ludzie rozpoznawali ich i chcieli stawać się członkami Kościoła właśnie przez to, że widzieli piękno, piękno ich, yy, piękno ich życia. Ale nie jesteśmy posłani tylko do tych, którzy nie znają Chrystusa, do tych, którzy, którzy nigdy o Chrystusie nie słyszeli, bądź słyszeli, ale no nie przyjęli Go jako, jako swojego Zbawiciela. Jesteśmy posłani do tych, którzy, którzy są ochrzczeni, którzy, a którzy odeszli od Kościoła, którzy odeszli od praktykowania, którzy dzisiaj określają się też ateistami, ludźmi, którzy, którzy nie chcą mieć nic wspólnego z Panem Bogiem. Sekularyzacja, która nastąpiła w świecie, wojujący ateizm, pewien też kryzys wiary, kryzys, kryzys doktryny, takiego jasnego, klarownego nauczania, z którym mamy dzisiaj do czynienia i widzimy, co się dzieje chociażby w Kościele w Niemczech, jeszcze bardziej nas zobowiązuje do tego, abyśmy poprzez wierność Ewangelii pokazywali piękno życia chrześcijańskiego, piękno życia wierności Chrystusowi. Zobaczmy, że Chrystus nie zmieniał Ewangelii, dostosowując do ludzi, do, do potrzeb ludzkich, ale mówił Dał wam dowolność. Czy i wy chcecie odejść? Gdy mówili, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać, któż ją może pojąć? I odchodzili. Jezus wtedy pyta apostołów, pyta swoich uczniów, czy i wy chcecie odejść? Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Ta prawda mocno wybrzmiewa i dzisiaj w naszym, w naszej rzeczywistości, w naszym Kościele. Do kogo pójdziemy? Możemy pójść tylko i wyłącznie w kierunek, który będzie dla nas zgubny, bo będzie kierunkiem, w którym nie postawimy Boga w centrum, ale postawimy człowieka. Postawimy człowieka w centrum obrzędów, postawimy człowieka w centrum liturgii, postawimy człowieka w centrum nauczania, tłumacząc to tym, że musimy być bardziej elastyczni, że człowiek się zmienia, czasy się zmieniają. To prawda. Zmieniają się uwarunkowania historyczne, zmieniają się uwarunkowania kulturowe, ale Ewangelia się nie zmienia. I zadaniem człowieka nie jest dostosowanie Kościoła do zmieniającego się świata, ale dostosowanie siebie, świata, współczesności do wymagań Ewangelii, do wymagań Chrystusa. Dlaczego? Bo to jest prawda. Bo to jest nauczanie, które ma nam zagwarantować świętość, które ma nam zagwarantować życie w wierności naszemu Bogu. Kościół katolicki odnosi się również z pilną troską do chrześcijan, którzy nie mają pełnej z nim łączności. Czyni to dlatego, aby realizować jedność w prawdzie. Jest w pełni świadomy, że ponieważ że poważnie zaniedbałby się w swojej powinności, gdyby wobec nich nie świadczył o tej pełni objawienia, której depozyt przechowuje. Gdy popatrzymy w katechizm, zobaczymy, że jesteśmy zobowiązani do przepowiadania, do kerygmy, do dzielenia się tą prawdą trynitarną, że Jezus Chrystus stał się człowiekiem, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i zmartwychwstał, po to, abyśmy my mogli żyć w wieczności. Ta prawda musi nas motywować do tego, abyśmy nie spoczywali, dopóki ludzie nie poznają, poznają prawdy, którą jest Bóg, prawdy objawienia. Ateizm, sekularyzm, antropocentryzm, propagowanie hedonizmu jest czymś, co mocno utrudniają ewangelizację w dzisiejszym świecie. Stwierdzenie, że prawda jest relatywna, że wszystko jest względne, bardzo utrudnia dzisiaj, dzisiaj ewangelizację.
Ale musimy pamiętać, że wiara nie jest czymś, co jest abstrakcją, ale że wiara jest czymś, co jest rozumowe. Człowiek jest istotą cielesno-duchową. Człowiek jest istotą, która poprzez rozum może odkryć Boga, która poprzez rozum może dojść do poznania wiary. Święty Tomasz z Akwinu, którego wspomnienie niedawno obchodziliśmy, napisał takie dzieło, w którym przedstawia pięć dróg, którymi pięć dróg rozumowego poznania Boga, że da się za pomocą argumentów empirycznych dojść do tego, że jest Bóg, że jest istota wyższa, którą my, którą my jako chrześcijanie przyjmujemy, że jest Bogiem, Bogiem Trójcy Świętej. Dzisiejszy ateizm, sekularyzm mocno propaguje, ale i w Kościele też mamy niestety takie trendy, które mówią, że najważniejsze jest bycie dobrym człowiekiem, że najważniejsze jest to, aby, aby nikomu krzywdy nie robić. Jeżeli to robisz, to już jest dobrze, to nie martw się. To jest bardzo płytkie stwierdzenie. Nie możemy się na nim zatrzymywać. Jesteśmy zobowiązani do tego, aby odkrywać pełnię prawdy, a pełnią prawdy jest tylko i wyłącznie Jezus Chrystus i Jego Ewangelia. Zatrzymanie się tylko i wyłącznie na tym byciu dobrym człowiekiem jest tym, co się stało z młodzieńcem, który przyszedł do, Je- do Jezusa i powiedział, że jest dobry, że, że realizuje przykazania, że dzieli się, a Jezus mówi, jednego ci brakuje. A on odszedł zasmucony. Nie możemy w imię czyjegoś dobrego samopoczucia nie głosić całej prawdy, nie głosić pełnej prawdy, bo my nie jesteśmy kimś, kto ma prawo wpływać na treść tej prawdy. Jesteśmy ludźmi, którzy przez chrzest, którzy przez sakramenty, przez życie wiarą mają dzielić się tą prawdą w jej pełni. Tak samo osoby niepraktykujące, dzisiaj też spory procent osób wierzących, niepraktykujących, osób, które, które bardzo mocno mają zachwiany obraz Pana Boga, wiary, tłumacząc się grzechami Kościoła, grzechami ludzi Kościoła. Nie możemy mówić, że nie było zła, że nie ma zła, że nie ma, że nie ma też grzechów po stronie ludzi Kościoła. Ale musimy pamiętać, że Kościół jest instytucją bosko-ludzką. Kościół jest instytucją, w której jest obecny żywy i prawdziwy Chrystus. A my jesteśmy Jego członkami, którzy są zobowiązani do tego, aby poprzez pracę nad sobą, poprzez życie sakramentalne Walczyć ze słabościami, z pokusami, z grzechem i osiągać świętość. Nie osiągniemy świętości tu na ziemi, ale mamy poprzez swoje dobre życie tak żyć, aby po śmierci usłyszeć zaproszenie Chrystusa: wejdź do radości nieba, wejdź na ucztę świętych, ucztę zbawionych w niebie. Na koniec chciałbym się podzielić takim krótkim świadectwem młodych ludzi. Od lipca tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku posługuję we wspólnocie wolontariatu misyjnego Salwator. Jest to wspólnota młodych ludzi kończących szkołę średnią, studentów pracujących, którzy poprzez formację, poprzez przygotowanie się, rozwój swoich talentów, umiejętności, ale przede wszystkim przez tą formację duchową, przygotowują się do wyjazdów misyjnych, wyjazdów, które odbywają w różne zakątki świata, aby tam dawać świadectwo swojej wiary. Świadectwo wiary bardzo konkretnej, które nie jest oparte tylko na, mówiąc tak brzydko, staniu i opowiadaniu o Panu Jezusie, ale które jest świadectwem czynienia dobra w imię tego, co, co powiedział Pan Jezus: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Nasi wolontariusze jadą w różne zakątki świata, do różnych osób, sierot, dzieci, niepełnosprawnych, chorych, osób dotkniętych klęskami żywiołowymi, które żyją na terenach ogarniętych wojną, do osób wyznających różne religie, aby tam poprzez bycie z tymi ludźmi, poprzez przykład swojego życia, ale i też poprzez konkretną posługę, jak na przykład w Palestynie opiekę nad niepełnosprawnymi kobietami, które są muzułmankami, czy wyjazdy do Albanii, gdzie zajmują się dzieciakami, bądź pomagają ludziom, którym trzęsienie ziemi zabrało wszystko, dawać świadectwo tego, co znaczy być chrześcijaninem i dzielić się tym doświadczeniem wiary, bo te czyny, które idą za nimi, prowokują bardzo często te osoby do pytania o to, jaka jest ich motywacja. Dlaczego te osoby nie poświęcają swojego czasu na zwiedzanie świata, na zarabianie na studia, ale jadą w różne miejsca, gdzie warunki bardzo często dalekie są od dobrych, znanych nam warunków europejskich i z uśmiechem są tam wśród tych ludzi, dzieląc się swoim świadectwem wiary. I bardzo często to prowadzi właśnie do pięknych, głębokich rozmów o, o wierze, o Chrystusie. Jest to jakieś konkretne ziarno, które zostaje zasiane w tych serc, w sercach tych osób, które wierzymy, że doprowadzi ich do spotkania z Chrystusem, do przyjęcia Go za swojego Pana i Zbawiciela. Od dwóch miesięcy Trwa przygotow- trwają przygotowania do, do rozpoczęcia procesu beatyfikacyjnego naszej wolontariuszki świętej pamięci Heleny Kmieć. Helenka była w naszym wolontariacie praktycznie od początku jego istnienia. Była na misji na Węgrzech, w, w Rumunii, w Zambii i od, po, ostatnią jej misją była Boliwia, gdzie po dwóch tygodniach pobytu została zamordowana. Pomimo tej śmierci, która wydarzyła się przed sześcioma laty, możemy ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że misja Heleny trwa, bo do wolontariatu przychodzą kolejne młode osoby zainspirowane przykładem jej życia. Życia pięknego, świętego, życia normalnego, które, która, które pokazuje, że można być chrześcijaninem w świecie żyjącym pełnią życia. Można być chrześcijaninem, chrześcijaninem, który realizuje swoje powołanie wśród tych osób, do których ich Pan Bóg posyła. Widzimy dziś, gdy, gdy napływają do nas różne świadectwa, że to nie są tylko doświadczenia misyjne. Ostatnio dostaliśmy maila od człowieka, który pracował z Heleną w liniach lotniczych, który był całkowicie daleko od Pana Boga. I pewnego razu spotkał Helenę na lotnisku w Tel Awiwie, właściwie już w samolocie, on był stewardem tego lotu. Helena wracała z grupą wolontariuszy z pobytu w Jerozolimie podczas Wielkiego Tygodnia, podczas Świąt Wielkanocnych. Pisał ten, pisze ten człowiek, że zapytał się jej, no, jak tam imprezy, bo był przekonany, że grupa młodych ludzi pojechała do Tel Awiwu, no bo Tel Awiw był mu znany jako miejsce, do którego jeździ się na imprezy, jako jakaś taka mekka imprezowiczów. A Helena mu odpowiedziała, że nie, że byli podczas uroczystości właśnie Triduum, uroczystości wielkanocnych w Jerozolimie. Ten człowiek wyraził wielkie zdziwienie tym, po co, po co ci młodzi ludzie tam pojechali. Na co usłyszał odpowiedź od Heleny, że, że on tego nie zrozumie, bo, bo jest niewierzący. Nie było to wypowiedziane jakoś tak górnolotnie, żeby też tak nie zostało to teraz odebrane, bo ten człowiek to tam bardzo pięknie opisał w tym kontekście i mówi, że odczuł w tym momencie taki, takie ukłucie w sercu, takie coś, co sprowokowało go do zadania pytań o wiarę, o relację z Panem Bogiem. Potem w jego życiu wydarzyło się jeszcze wiele wydarzeń, które doprowadziły go do tego, że dzisiaj jest szczęśliwym chrześcijaninem, żyjącym pełnią życia, żyjącym w przyjaźni z Chrystusem, dla którego ta wiara jest czymś niesamowicie ważnym. Dlaczego to mówię?
Żebyśmy nie myśleli, że ewangelizacja, dzielenie się właśnie swoją wiarą jest możliwe tylko dla osób o wybitnych talentach, wybitnych zdolnościach, które są niezwykle święte. Przykład nasz wobec osób, z którymi się na co dzień spotykamy, może być najmocniejszą i najpiękniejszą Ewangelią, z jaką będą mieli styczność. Bo świadectwo osób, które znamy, które są osobami realnymi, pokazuje, że, że jest możliwe życie z Panem Bogiem dzisiaj, że jest możliwe piękne życie z Panem Bogiem, życie, które prowadzi nas do szczęścia. Nie tylko tego szczęścia kiedyś w wieczności, ale że mogę być chrześcijaninem szczęśliwym tu na ziemi, bo żyję właśnie w przyjaźni z Chrystusem. Dawanie świadectwa jest czymś niełatwym, czymś trudnym, o czym sam się niejednokrotnie przekonałem, gdy przyszło mi rozmawiać z moimi kolegami, koleżankami i próbować jakoś dać świadectwo swojej wiary, zachęcić ich do tego, aby, aby zaczęli, aby dali szansę Panu Bogu, aby dali sobie szansę w tej relacji z Panem Bogiem. Bardzo często kończyło się to porażką. Nie traktuję tego jako zniechęcenie czy, czy, czy tylko i wyłącznie swoją niedoskonałość. Wierzę na pewno, że dużo przede mną pracy w kontekście mojej walki o świętość, mojego życia duchowego, tak aby stawać się no, coraz bardziej autentycznym i prawdziwym świadkiem Chrystusa. Ale wierzę też, że kropla drąży skałę i Pan Bóg posługiwać się może różnymi narzędziami. I, i ta łaska wiary, którą On chce udzielać każdemu człowiekowi, zostanie przyjęta przez, przez wszystkich ludzi, a każde takie spotkanie z nami może być kolejnym krokiem dla tych osób na, na drodze do, do odkrywania przyjaźni z Chrystusem. Nie bójmy się, nie lękajmy się, bo, bo Bóg jest z nami, bo przyjęliśmy łaskę Ducha Świętego w sakramencie chrztu, w sakramencie bierzmowania, bo przyjmujemy Chrystusa w Komunii Świętej, w Eucharystii, mogąc się dzielić Nim z tymi, których stawia na naszej drodze. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas, za wysłuchanie tej konferencji. Przepraszam za, za być może jakąś taką chaotyczność w myślach.